Aby sprawdzić skład ciała, najpierw zmierzymy Twój wzrost oraz masę ciała. Także zapraszam Cię tutaj. Wyprostuj się, patrz przed siebie. Przeanalizujemy skład ciała. Badanie będzie wykonywane metodą bioimpedancji elektrycznej, co oznacza, że po podpięciu elektrod będzie przez siebie przepływał prąd o różnych częstotliwościach, ale o natężeniu poniżej wyczuwalności. Dzięki temu, że różne tkanki w różny sposób przewodzą prąd, będziemy mogli ocenić, jaka jest zawartość poszczególnych tkanek w organizmie. Zawartość tkanki tłuszczowej, zawartość wody, wody zewnątrzkomórkowej, wody wewnątrzkomórkowej, ale także zawartość masy mineralnej, białka, glikogenu, wapnia, potasu. Zbadamy również spoczynkową przemianę materii, dlatego przed badaniem należy chwilę poleżeć. Badanie trwa niecałą minutę. Nie należy się w tym czasie ruszać. Dzięki wynikom będziemy miały możliwość bardzo indywidualnego dostosowania diety i zaleceń dietetycznych w zależności od składu ciała. Badanie takie pozwala na bardzo precyzyjną i dokładną diagnostykę, ale również kontrolę dietoterapii. Wprowadzamy wzrost oraz masę ciała. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Teraz, Zuzia, omówimy sobie wyniki analizy składu ciała. Tutaj mamy wszystkie pomiary, ale omówimy je na poszczególnych wykresach. Zawartość tkanki tłuszczowej osiemnaście i sześćdziesiąt dziewięć setnych procent przy normach od dwudziestu trzech do dwudziestu ośmiu procent, co oznacza, że tkanki tłuszczowej jest dwa i jedenaście setnych kilograma poniżej normy. Zawartość wody w organizmie to pięćdziesiąt trzy i osiem setnych procent, jest to prawidłowa zawartość. Masa mięśniowa siedemnaście i czterdzieści dwa kilogramy, jest to prawidłowa wartość.
Proszę bardzo.
Norma jest pomiędzy piętnaście a dwadzieścia jeden kilogramów.